Obywatele i rodacy, dzisiaj postanowiłem ściągnąć Was przed YouTube'a, żeby opowiedzieć Wam o trzech powodach, dla których warto się pojawić na balu patriotycznym Noc Wolności. Chodźcie. Pierwszym powodem, dla którego warto świętować w ogóle Święto Niepodległości, jej odzyskania, to jest fakt, że odzyskaliśmy niepodległość po 123 latach. To jest naprawdę ogromny wyczyn na skalę światową, jeśli nie kosmiczną. Po drugie, mało kto wie o tym na świecie. Nie tylko Polacy nie mają świadomości, że są prawie że rekordzistami świata, ale i na świecie nie wiadomo, że Polacy to taki śmieszny naród, który najpierw niepodległość stracił, a później po równo 123 latach ją z przytupem odzyskał. Warto, żeby świat się o tym dowiedział, warto, żeby wasi znajomi z zagranicy zobaczyli na Facebooku wasze eleganckie zdjęcia z świętowania Święta Niepodległości. I po trzecie, warto, byśmy odkłamali medialne skojarzenie z patriotyzmem i patriotami jako troglodytami, którzy chodzą w dresach. Dlatego ubierzmy się elegancko, pójdźmy na bal, zatańczmy poloneza i pokażmy, że patrioci tak naprawdę to elita, nie mylić z lumpen elitą. Dlatego, drogi warszawiaku i drogi krakowianinie, droga warszawianko i droga krakowiaczko, zapraszam na Noc Wolności 10 listopada o godzinie 20 w Warszawie w hotelu Intercontinental, a w Krakowie w hotelu Galaxy. Będą z nami takie sławy jak ksiądz Isakowicz-Zaleski, jak Krzysztof Skowroński, jak profesor Jan Żaryn czy Witold Gadowski. Powtarzam, www.nocwolności.pl. Tam znajdziecie wszystkie informacje. Do 31 października bilety można kupić w okazyjnej cenie. A jeśli są pytania, to zapraszam do zakładki Kontakt.